Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 17 czerwca, sobota koło godziny 13. Jesteśmy po porannym opadzie. Ostatnio nagrałem dwa filmy na temat suszy i jej skutków. I powiem Wam szczerze, że troszkę śmieszna sytuacja, ale jakby ta pogoda się nad nami zlitowała, bo muszę się pochwalić, że znowu dostaliśmy, zobaczcie, teraz mamy opad 17-litrowy. Ostatnio mieliśmy 15 litrów. No i widać, że te suchsze tutaj miejsca, zobaczcie na przykład tutaj, tu jest ok, ale tu był taki mały placyk, tu też był taki mały placyk, no i oczywiście tu wszędzie już zaczyna to troszeczkę odbijać. Także jeżeli <clears throat> chodzi tutaj o te mocniejsze gleby koło trzeciej klasy, no to coś tu jeszcze będzie z tego pola, nie? Gorzej to będzie na uprawach na piątej klasie i tak dalej. Ale w dzisiejszym filmie nie będziemy na ten temat rozmawiać. Nagrywam ten odcinek z tego powodu, gdyż sprzedaliśmy pszenicę. Sprzedaliśmy pszenicę, udało się złapać parametry, także pszenica poszła na konsumpcję. Także zapraszam Was do kolejnej części tego materiału, gdzie sobie wejdziemy do zbiornika. Ten odcinek będzie należał do takich odcinków troszkę nudniejszych, z tego względu, że będę tu głównie mówił i nic Wam nie będę w sumie pokazywał. Jeżeli chodzi o sprzedaż pszenicy, to nastąpiło to dosyć spontanicznie. Nasz dobry tutaj znajomy rodziny, gospodarstwa, można by powiedzieć, załatwił, zaproponował fajną cenę na pszenicę. Została ona przebadana, został zweryfikowany stan jej jakości. Pszenica bardzo dobrze wyszła, około 13 ponad białka, także też udało się złapać parametry i sprzedać pszenicę jako zboże konsumpcyjne. W tym filmie Wam wrzucę tylko wstawkę, jak zakładaliśmy żmijkę do zbiornika. Nie wiem, czy pamiętacie, zawsze żmijkę wkładaliśmy za pomocą ładowacza, inaczej mówiąc trola, czyli to nazwa tego jakby ładowacza. Zakładaliśmy zamiast wideł hak, no i za pomocą 60 podnosiliśmy do góry.
I przy pomocy obrotnicy wkładaliśmy żmijkę do zbiornika. Tym razem spróbowaliśmy za pomocą ładowacza czołowego przy New Hollandzie. No i udało się. Udało się też załadować, także nie musieliśmy jakby odczepiać 60 od opryskiwacza i zakładać specjalnie ładowacza, tylko udało się tutaj jakby zamontować żmijkę za pomocą ładowacza czołowego. I jeżeli chodzi o sam proces jakby załadunku na ciężarówkę, bo tu przyjechała ciężarówka i zostało to zboże załadowane, to tego kompletnie nie mamy nagranego, bo ja z Kamilem tego dnia byliśmy na służbie. Żeby was nie skłamać, dzisiaj mamy sobotę, a załadunek odbywał się chyba w środę. Jeśli się nie mylę, to odbywał się w środę. Dobra, nieważne. W jakimś dniu tygodnia, gdzie po prostu byliśmy na służbie, nie mogliśmy tutaj uczestniczyć w tym wszystkim. No i co, jak to wyszło? Tak to wyszło, że ktoś kiedyś fajnie napisał nam. W sumie jest to dość takie mądre spostrzeżenie, że mamy małą ilość hektarów, małe ilości zboża, a zachowujemy się i czekamy z ceną. Czasem jakbyśmy nie wiadomo jakiej ilości tego zboża mieli i nie wiadomo jaka by miała być to różnica w cenie. No i co? Żniwa już się zbliżają. Pokazywałem wam niedawno na filmiku, że zbiornik mamy pełny. Tamten zbiornik też mamy pełny, bo tam mamy rzepak. No i na klepisku mamy jęczmień browarny. Także no zbliżają się żniwa. Tutaj mamy około 8 hektarów pszenicy. No i pytanie, no gdzie byśmy to wsadzili, gdzie byśmy to zmieścili? Chcąc nie chcąc, musieliśmy podjąć decyzję jakby o sprzedaży pszenicy, żeby zwolnić miejsce. No i tak się okazało, że cena, jakby nie patrzeć na te czasy, zaproponowana tutaj przez naszego znajomego, można powiedzieć, że jest to cena dobra i zdecydowaliśmy się na sprzedaż. Sprzedaliśmy pszenicę za 900 zł netto. Już tutaj wejdziemy sobie do zbiornika.
I pokażemy wam, o co chodzi. No musieliśmy sprzedać, bo mamy około 8 hektarów pszenicy. Niech nawet sypnie po 4 tony. No bo mimo, że susza, no to mówię, tu jest dobra gleba, no te 4 tony muszą być. Nawet jakby miało tu suszyć, to te 4 tony będą, no to chcąc nie chcąc 30 ton byśmy musieli gdzieś wsypać, gdzieś byśmy musieli zmieścić. Dlatego też jedną ciężarówkę sprzedajemy. No i tak się zastanawiam, bo znowu będę się powtarzał, ale ktoś kiedyś napisał, że się spuszczamy, że liczymy na te wysokie ceny i tak dalej. No dzięki temu zostają jakieś tam pieniądze i nie jest to aż takie złe, bo potem mamy jakieś tam fundusze, żeby dokonywać jakichś tam inwestycji. I gdyby nie jakieś tam oszczędzanie i sprzedawanie w dobrych momentach, to byłby troszkę inny rozwój naszego gospodarstwa. No ale co mogę wam powiedzieć? Nie narzekamy, ani się nie cieszymy, po prostu trzeba robić swoje. Raz jest się na wozie, a raz jest się pod wozem. Zbiornik, jak pamiętacie, był pełny, a teraz mam jakąś połowę tego zboża, że sobie wejdziemy i sobie zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Powiem wam, że dość ciepło tutaj jest. No i co? W sumie namawiam Bogusia, żeby pszenicę wywieźć całą, no bo nie wiadomo, co będzie potem. Dużo rolników jeszcze trzyma zboże, dużo rolników trzyma pszenicę. Tak mi się przynajmniej wydaje. A pewnie znowu będziemy ściągać z Ukrainy zboże. Także może cena 900 zł będzie ceną lepszą niż przykładowo 600 zł albo 500 zł. Nie wiem, chyba lepiej byłoby zostawić rzepak. No rzepaku nie sprzedajemy, bo nie trzeba, no bo tam miejsce jest. Także nawet jak rzepak będzie słabo sypał, to ze zbiornika zmieścimy, nasypiemy po sam dekiel i potem przy jakichś kontraktach, negocjacjach będzie lepiej, bo będziemy mogli dwie ciężarówki przykładowo rzepaku sprzedać, bo będziemy mieli około dwóch ciężarówek wtedy. No a z tą pszenicą, tak jak mówię, i tak byśmy jej nie zmieścili, także byliśmy zmuszeni oddać. No i tak to wygląda.
Co mogę wam jeszcze powiedzieć na ten temat tej sprzedaży? Napiszcie, czy wy coś sprzedawaliście, albo jakie są u was ceny. No, u nas tak to wygląda właśnie. 900 zł netto i jedna ciężaróweczka pojechała. A z rzepakiem, mówię, się wstrzymujemy. Mamy jeszcze jęczmień browarny na klepisku. No niestety te prawy jare wyglądają najgorzej, a ozimy jeszcze jako tako wyjdą. Znowu zapowiadają mega upały. Akurat będę wracał do pracy, a ma być po 30 stopni nawet. Ale mam nadzieję, że coś do żniw jeszcze popada, bo mamy ziemniaki. W tym roku nawet mamy troszkę kukurydzy, także deszcz się przyda. No i co, ja się będę z wami żegnał. Już nie będę tutaj dyskutował i przedłużał tego odcinka. Jeszcze warto byłoby poruszyć kwestię takich różnych dopłat do zbóż, do tego wszystkiego, na to teraz dają, ale myślę, że na ten temat to nagramy zupełnie osobny odcinek. Także tymczasem ja schodzę, biorę się dalej za robotę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.